Hejka moi kochani, dzisiaj na waszych ekranach znowu ja i dzisiaj wam pokażę moje Minecraft miasto, ale jak widzicie, niespodzianka, jesteśmy na nowszej wersji, bo byliśmy na wersji 0.5 w ostatnim odcinku, .0, a dzisiaj przeskoczyliśmy o tak tyle. Jesteśmy już na 0.8.0 alfa wersji. I dlaczego tak przeskoczyłam tak dużo? No bo tak, powiedzmy. Co jeszcze mogę powiedzieć? W mieście nie zmieniło się dosyć dużo od poprzedniego odcinka, tylko jakieś tam budynki, dokończyłam budynek i no. Ale nie zdradzam. Idziemy tu. Dobrze. Pierwsze co, żeby już bym nie zapomniała, mamy tutaj budynek, znaczy domek taki na wodzie, o. Taki sam jak tamten drugi, czyli o ten. Dosłownie taki sam. Tu mamy skrzyneczki i no taki sam jak tamten. Jak ten tamten jest, no. Dobrze, kochani, lecimy. To już widzieliście w ostatnim odcinku, nic się tam nie zmieniło. Tutaj mamy latarnię i mamy tutaj ten, jak to się mówi, zjeżdżalnię. I tutaj mamy ten, piaskownicę. To już sprawdzaliśmy, co tu jest. O, tu jest z tymi łóżkami i tak dalej. Tam był magazyn. Budynek został wybudowany cały. Nie będę pokazywała mieszkań, bo nie są meblowane. I skończyliśmy to piętro. Jest takie same jak reszta, tylko że tutaj jest większy chyba ten. Miejsca jest więcej, ale dobra, niech będzie. I po drugiej stronie jest tak samo jak wcześniej było. Jak widzicie, wszędzie teraz są drewniane podłogi. Jest dobrze. No dobrze, okej. Okej, to ja tam szybko zlecę.
Okej, idziemy, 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 dobrze. Dobrze, kochani. Teraz mamy tutaj taką plażowe miejsce, takie plażowe. I no. I mamy tutaj te specjalne do leżenia, te krzesełka, czy co to tam? I mamy dywaniki. Dywaniki? Nie dywaniki. Te ręczniki, o, ręcznik czerwony i fioletowy. I mam parasol, gdzie można sobie oglądać te. No dobra, kochani. To ja już tak na szybko to nagrałam, bo chciałam to nagrać tak, żeby nie było jakby, no, chciałam to nagrać specjalnie tak szybko i się chyba udało. No dobra, kochani. Mamy jeszcze parę minut, więc z wami jeszcze pogadam. Przepraszam, że odcinek taki krótki, ale zgaduję, że jak będzie dłuższy, to nie wiem. <laughs> To nie wiem. No nie wiem, no. Nie wiem, czy byście chcieli krótkie, czy długie filmiki u mnie, takie na szybko. Mało zbudowałam w tym mieście. I w następnym odcinku będziemy już mieli nowszą wersję, tylko tak chciałam poinformować, że będzie nowsza wersja na tym. W nowszym odcinku pewnie będzie 0.10 albo .11. Zobaczymy. No dobra, kochani. To ja kończę. Miłego wieczoru, miłej nocy, bo już jest ciemno, bo jest 20, więc papa, życzę mi miłego wieczoru, nocy, cokolwiek dnia, kiedy to oglądacie i papa. Pa.